Brawa dla. Ponieważ naszą uroczystość rozpoczniemy od wprowadzenia pocztów sztandarowych i odśpiewania hymnu państwowego, bardzo proszę, abyśmy wszyscy powstali. Całość baczność. Poczty sztandarowe, sztandary wprowadzić. Spocznij. Całość baczność do hymnu państwowego. Spocznij. Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, możemy już usiąść. Mikrofon oddaję panu generałowi Szkoły.
Jak co roku o tej porze spotykamy się na tej sali, by świętować urodziny. Urodziny jednego z największych Polaków, Mikołaja Kopernika, który przyszedł na świat 542 lata temu w Toruniu. Powodem zaś tak uroczystych obchodów rocznicy tych urodzin właśnie w naszej szkole jest fakt, że od 42 lat Mikołaj Kopernik jest patronem tej szkoły. A skoro urodziny, to i goście, którzy zaszczycili nas swoją obecnością. Miło mi jest powitać wśród nas Jego Ekscelencję księdza biskupa Tadeusza Konikowskiego. Witam serdecznie proboszcza parafii Trójcy Przenajświętszej, księdza dziekana Tadeusza Stefana. Witam przewodniczącego Rady Miasta Zambrów, pana Zbigniewa Korzeniowskiego. Witam przewodniczącą Komisji Kultury i Oświaty Rady Miasta, panią Alicję Moraczewską. Witam starszego rewizatora Kuratorium Oświaty w Białymstoku, panią Danutę Radwańską. Witam dyrektora Gimnazjum Miejskiego nr 1 w Zambrowie, pana Ryszarda Ogrodnika. Witam dyrektora Szkoły Podstawowej nr 4 w Zambrowie, pana Ryszarda Siedleckiego. Witam panią wicedyrektor Szkoły Podstawowej nr 3 w Zambrowie, panią Joannę Kowalską. Witam przewodniczącego Rady Rodziców naszej szkoły, pana Cezarego Koska. Witam jego zastępcę, panią Martę Worosilak. I sekretarza Rady Rodziców, pana Bartosza Dziemianowicza. Witam poczty sztandarowe wraz z opiekunami poczet Szkoły Podstawowej nr 3, numer 4 i ci troszeczkę starsi gimnazjum. Witam uczniów, uczestników konkursu wiedzy o Mikołaju Koperniku wraz z opiekunami. Oczywiście witam naszych uczniów Naszych nauczycieli. Bo nie można zapomnieć o powitaniu mediów, żeby dobrze o nas pisali i mówili. Postać patrona szkoły to bardzo ważny element pracy wychowawczej placówki. W czasach, gdy upadają autorytety, gdy młody człowiek wyzbywa się ideałów, budowanie systemu wychowawczego i wzorowanie się na postaci tak zacnej i tak wielkiej jak Mikołaj Kopernik jest dużym atutem. Dzisiejsza uroczystość jest zwieńczeniem corocznie powtarzanego cyklu pracy z uczniami, cyklu działań mających przybliżyć postać tego wielkiego Polaka. Działań realizowanych w czasie lekcji, w czasie zajęć pozalekcyjnych, konkursów artystycznych i konkursów wiedzy. Nasz patron, Mikołaj Kopernik, to osoba powszechnie znana, chociaż żyjąca w odległych czasach. To człowiek wszechstronnie wykształcony, autorytet naukowy i moralny, patriota broniący swojej ojczyzny w sytuacji zagrożenia, osoba dociekliwa, umiejąca udowodnić wyniki swoich obserwacji i badań oraz przedstawić w racjonalny i w dobitny sposób swój tok rozumowania, nawet wbrew opiniom i sugestiom otaczającego świata, wbrew utartym schematom i przyzwyczajeniom. Gdy Kopernik urodził się w Toruniu w 1473 roku, świat trwał jeszcze w przekonaniu, że Ziemia jest płaską tarczą osadzoną w centrum wszechświata, a wokół niej krążą Księżyc, Słońce i planety. Gdy umarł w 1543 roku, pozostawił w swym dziele o obrotach sfer niebieskich podstawy systemu, który nie tylko odrzucał błędy nauki Ptolemeusza, ale też stał się punktem wyjścia wszystkich następnych odkryć dotyczących budowy wszechświata i rządzących nim sił. Pamiętajmy o tym, że dzisiejsze szlaki człowieka w kosmos torował właśnie nasz patron, Mikołaj Kopernik. Jesteśmy dumni z tego, że ten, który mówią, wstrzymał słońce, ruszył ziemię, ten, który otworzył nam drogę do gwiazd, 42 lata temu przez naszych poprzedników został wybrany patronem naszej szkoły. Można sobie zadawać pytanie, czy Mikołaj Kopernik może być wzorem dla współczesnej młodzieży. Wydaje się, że tak, ponieważ jego niezwykłe życie i niecodzienne poglądy wzbudzają chęć do naśladowania. Młodzi ludzie mogą wzorować się na jego odwadze i pewności siebie. Był on przecież odważnym człowiekiem szukającym prawdy o wszechświecie.
Chciał, aby ludzkość nie żyła w zacofaniu, ciemności umysłu i niewiedzy. Nie było łatwo przecież przekonać społeczeństwo do odmiennych poglądów. Sam nawet kiedyś powiedział, nie jest sprawą małej wagi uczynić jasnym to, co z racji swych właściwości pozostaje zasłonięte grubą mgłą niewiedzy. Kopernik mówił też, że co innego jest złośliwie krytykować i zaczepiać, a co innego poprawiać i błędy prostować. Podobnie jak pochwały różnią się od pochlebstw. Ta jego myśl świadczy o tym, że miał swój pogląd nie tylko na zagadnienia naukowe, ale także życiowe. Jego myślenie pokazuje mądrość, którą można się nakierować. W naszej szkole pracujemy nad tym, aby Kopernik był dla nas wzorem. I cieszy nas fakt, że wielu uczniów bierze z niego przykład, naśladuje go, szukając prawdy w różnych dziedzinach nauki, zdobywając wiedzę, kształcąc umiejętności. Wierzymy, że przykład tych uczniów oraz imię wielkiego patrona będzie wzorem do naśladowania dla tych, którzy jeszcze nie odnaleźli swojej prawdy, nie osiągnęli jeszcze swego sukcesu. Tradycja naszej szkoły jest od lat organizowanie konkursu wiedzy o Mikołaju Koperniku. Tegoroczna edycja też się odbyła i poproszę panią Jolantę Krajewską o przedstawienie wyników.
Dnia 11 listopada 2015 roku w Szkole Podstawowej nr 5 imienia Mikołaja Kopernika w Zambrowie odbyła się już ósma edycja Międzyszkolnego Konkursu Wiedzy o Mikołaju Koperniku. Jego celem było rozbudzenie zainteresowania astronomią i odkryciami w tej dziedzinie wiedzy, popularyzacja wiedzy o życiu i działalności wielkiego Polaka, rozwijanie umiejętności samodzielnego wyszukiwania i gromadzenia informacji za pomocą warsztatu informacyjno-bibliograficznego, a także kształtowanie postawy szacunku dla polskiego dziedzictwa kulturowego, historycznego oraz tradycji narodowych. W tegorocznej edycji konkursu wzięło udział 21 uczniów z 7 szkół podstawowych miasta Zambrów i gminy Zambrów. Poziom odpowiedzi uczniów był bardzo wysoki, także aż 6 uczniów zostało laureatami. Wyniki przedstawiają się następująco. Bardzo proszę uczniów do uwag o występowanie. Pierwsze miejsce ex aequo zajęli Kamila Baczewska i Adrian Wiejski ze Szkoły Podstawowej nr 3 w Zambrowie.
Drugie miejsce aż troje uczniów. Maciej Bobczyk i Filip Loba ze Szkoły Podstawowej nr 5 w Zambrowie oraz Milena Zasinowska ze Szkoły Podstawowej w Starym Skarżynie. Trzecie miejsce zajął niestety nieobecny dziś uczeń z powodu choroby Maksymilian Kamienowski, również z naszej szkoły. Organizatorzy konkursu dziękują wszystkim opiekunom uczniów za przygotowanie ich do konkursu, ale szczególnie opiekunom laureatów, panu Andrzejowi Konopce, który jest obecny z nami. Proszę się pokazać. Panu Pana Konopki za jej pierwsze miejsce. Pani Alinie Sapucie oraz pani Bernadecie Długoworskiej. Fundatorami nagród w tym konkursie jest pan dyrektor Szkoły Podstawowej nr 5 w Zambrowie i Rada Rodziców Szkoły Podstawowej nr 5. Dlatego o wręczenie nagród poproszę pana dyrektora i przewodniczącego Rady Rodziców, pana Cezarego Westę. Jeszcze raz proszę o brawa. Dziękujemy. Zapraszamy na następną edycję oczywiście i życzymy z góry sukcesów.
Dziękuję Pani Dyrektor za przedstawienie wyników Też mogę potwierdzić to, za rok zapraszamy, bo z roku na rok coraz poziom jest coraz większy. Cieszy nas to. Znaczy nie do końca cieszy to, że inne szkoły z nami wygrywają. W następnym roku się poprawimy. Zapraszam teraz wszystkich do wysłuchania melanżu słowno-muzycznego, który nam wszystkim przybliży postać Mikołaja Kopernika, jego wkład w rozwój naszej ojczyzny.